Cześć! Dzisiaj usiadłam na łące pełnej krwawnika. Krwawnik Achillea millefolium to bardzo popularne polskie zioło, które można zaliczyć do jednego z najpopularniejszych ziół, zaraz obok lipy, rumianku, bzu czarnego czy pokrzywy. Czyli takich ziół, które występują powszechnie w całej Polsce, jest go dużo. Polską nazwę krwawnik zawdzięcza działaniu przede wszystkim przeciwkrwotocznemu, hamującemu krwawienie. Działanie lecznicze krwawnika jest bardzo szerokie. Krwawnik to zioło, które występuje na większości łąk, niedaleko lasów, przy drogach, ale głównie na takich ugorach, ugorowych ziemiach. Zbieramy górne szczyty pędów, około 30 cm w czasie kwitnienia. Skład substancji czynnych zawartych w kwiatach różni się nieco od tych zawartych w liściach. I w dalszej części filmu rozróżnię, dlaczego tak jest. Natomiast na początek warto wiedzieć, że najwięcej substancji olejkowych znajdziemy właśnie w kwiatach. Suszymy kwiaty w suchym, zacienionym, przewiewnym miejscu w temperaturze do 35 stopni. Po wysuszeniu krwawnik osmykujemy z szypułek i przechowujemy w torbie papierowej lub w szczelnym słoiku i trzymamy w ciemnej szafce albo w ciemnym słoiku, w ciemnym szkle. Tak jak wspomniałam na początku, krwawnik ma wszechstronne, wielokierunkowe działanie, które teraz wymienię w podpunktach, natomiast później w dalszej części filmu będę opowiadała o tym konkretniej. Więc na początek właśnie szybko wymienię, w jaki sposób może nam pomóc i w jakich kierunkach może nam pomóc krwawnik. A zatem krwawnik będzie działał przeciwkrwotocznie, ściągająco, bakteriostatycznie, przeciwzapalnie, będzie zmniejszał bolesność bólów miesiączkowych, również wpływa regulująco w zaburzeniach miesiączkowania i potrafi się przyczynić do tego, że kobiety, które mają zatrzymaną miesiączkę, on może pomóc pobudzić to miesiączkowanie z powrotem. Będzie działał przeciwgorączkowo napotnie, będzie działał żółciopędnie, wiatropędnie, moczopędnie. I jeszcze gdyby tego było mało, będzie jeszcze dodatkowo pobudzał trawienie, będzie działał ogólnie odtruwająco i wzmacniająco, przeciwalergicznie, z wyjątkiem tych osób, które oczywiście są uczulone. Będzie działał także rozkurczowo, czyli spazmolitycznie, lekko uspokajająco, chociaż tutaj, mimo że właśnie skład niektórych substancji czynnych jest bardzo podobny do rumianku, to jednak rumianek będzie działał bardziej uspokajająco, ale jednak krwawnik też będzie miał takie działanie. Będzie działał przeciwgrzybiczo, profilaktycznie w przebiegu miażdżycy, i pomocniczo w przebiegu żylaków odbytu. Także jak widzimy, ogromne spektrum działania, ogromne spektrum zastosowania. Swoje liczne właściwości krwawnik zawdzięcza substancjom czynnym w nim zawartym, które pokrótce omówię. Przede wszystkim znajdziemy w krwawniku olejek eteryczny. Głównym składnikiem olejku eterycznego jest hamazulen. Hamazulen powinien nam się skojarzyć właśnie z rumiankiem. W rumianku jest hamazulenu bardzo dużo, natomiast w krwawniku jest go również sporo i dlatego on będzie miał podobne działanie do rumianku, ale jednak troszeczkę inne. Prócz tego w krwawniku znajdziemy seskwiterpeny, garbniki, flawonoidy, kwasy flawonowe, glikozyd cyjanogenny, achilleinę, betainę i cholinę, które mają znaczenie w procesach metylacji, warto o tym wiedzieć, oraz witaminę C, a także sole mineralne, w tym sole manganu, które są dość rzadkie i też warto wspomnieć o tym, że znajdziemy w nim sole manganu. I tak jak wspomniałam, różnica właśnie pomiędzy składem kwiatów a liści jest taka, że w kwiatach znajdziemy więcej olejku eterycznego, natomiast w liściach będzie więcej garbników i więcej flawonoidów. Jak będziesz kiedyś na spacerze, warto coś takiego praktykować, to te rośliny, które znasz, warto sobie po prostu spróbować. I w momencie, kiedy zjesz liść krwawnika, no to odczujesz, że on jest gorzki, właśnie ze względu na zawartość garbników. Olejek krwawnikowy, w którego składzie znajdziemy przede wszystkim hamazulen, ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i przeciwzapalne. Związki gorzkie i składniki olejku powodują właśnie pobudzenie łaknienia, działanie żółciotwórcze, pobudzenie wydzielania soków trawiennych, czyli będą generalnie poprawiały trawienie. Ze względu właśnie na to, że jak spróbujesz sobie kiedyś liść krwawnika, no to zobaczysz, że on jest gorzki. Również zawartość garbników powoduje, że krwawnik będzie działał ściągająco, czyli tak naprawdę przyczyni się to do polepszenia stanu w przypadku wrzodów żołądka. Działanie rozkurczowe na mięśniówkę przewodu pokarmowego, mięśniówkę macicy, mięśniówkę gładką dróg żółciowych oraz też mięśnie gładkie naczyń krwionośnych zawdzięczamy zawartości głównie flawonoidów. Co ciekawe, tym powinny się zainteresować kobiety, które mają tendencję do zapaleń pęcherza. Kwiat krwawnika działa odkażająco na układ moczowy, czyli może być stosowany w stanach zapalnych dróg moczowych wraz z liściem mącznicy lekarskiej, liściem brzozy, borówką brusznicą, liściem borówki brusznicy, kwiatem wrzosu czy zielem nawłoci. Generalnie krwawnik jest cudownym ziołem, który możemy wykorzystać w wielu mieszankach ziołowych i bardzo często moi pacjenci podczas konsultacji w zaleceniach znajdują właśnie krwawnik stosowany właśnie w mieszankach, zarówno na nieżyty przewodu pokarmowego, jak i na bolesne miesiączki, na zapalenia dróg moczowych. Naprawdę w tych mieszankach on wzmacnia działanie innych ziół, które działają bardziej specyficznie, a będzie działał po prostu, wzmacniał działanie innych ziół i będzie działał synergicznie. Dlatego warto wykorzystać go w mieszankach. To jest naprawdę cudowne zioło. W swojej działalności pomagam głównie pacjentkom, które borykają się z zaburzeniami miesiączkowania, zaburzeniami hormonalnymi, bolesnościami ze strony jelit, ale tutaj jakby to odłóżmy na bok. Natomiast głównie wykorzystuję go w mieszankach w celu zmniejszenia bolesności podczas miesiączki, ponieważ on działa bardzo fajnie rozkurczowo na mięśniówkę gładką macicy i wykorzystywanie go w mieszankach pitych w ogóle przez cały miesiąc bardzo zauważalnie zmniejsza bolesność podczas miesiączki. Na wiosnę młode listki możemy wykorzystywać do sałatek wiosennych. Podlinkuję tutaj rolkę, w której pokazywałam, w jaki sposób wykonujemy sałatkę wiosenną. Sałatka wiosenna to jest taki przepis, który w zasadzie można powiedzieć z moją mamą robiłyśmy co roku, pamiętam, w dzieciństwie. Zbierałyśmy młode listki babki lancetowatej, młode listki krwawnika, mniszka lekarskiego, szczypiorku, czasami znajdywałyśmy szczypiorek, kwiaty fiołka, kwiaty forsycji, zwykle do dekoracji, one bardzo ładnie wyglądały. Zawsze z tego robiłyśmy naprawdę przepyszną sałatkę. Tajemnica tkwi w sosie. Rolkę znajdziesz poniżej w opisie. No i wiadomo, że to już nie jest czas na wiosenną sałatkę, ale na przyszły rok będzie jak znalazł. Mam nadzieję, że zapiszesz i do tego wrócisz, a jeżeli zasubskrybujesz mój kanał, no to na pewno też podzielę się na wiosnę i przypomnę właśnie o robieniu wiosennej sałatki. No bo właśnie, młode liście krwawnika działają przeciwpasożytniczo, działają wzmacniająco. W ogóle też wzmacniająco wykorzystuje się sok z młodych listków krwawnika i w ogóle sok z liści krwawnika. Na wiosnę, kiedy nasze ciało jest osłabione, właśnie zawartość soli mineralnych, flawonoidów, witaminy C, bogactwa składników, bogactwa garbników, które działają ściągająco, bogactwa olejku, chociaż w liściach, tak jak wspomniałam, głównie garbniki, flawonoidy. To wszystko powoduje, że zrobienie soku z krwawnika, który jest bardzo gorzki, też należy o tym pamiętać, dodaje się bardzo często do niego miodu, to wzmacnia ciało po zimie. Warto w ten sposób też wykorzystywać. W ogóle właśnie kiedyś krwawnik stosowano jako przyprawę do twarogu, przyprawę do różnych past. Po prostu kładło się, robiło się takie kanapki z masłem posypane właśnie krwawnikiem, trochę jak koperkiem <laughs> można powiedzieć, które też działały wzmacniająco po zimie i w ogóle witaminizująco, oczyszczająco, przeciwpasożytniczo, bakteriostatycznie.
Wspomagało to układ pokarmowy, układ moczowy. Tak jak wspomniałam, naprawdę krwawnik działa na tak wiele układów, obsługuje i wzmacnia tak wiele tematów w naszym ciele, że naprawdę <laughs> grzechem byłoby nie skorzystać z tego bogactwa i z jego ogromnej mocy. Zewnętrznie ziele krwawnika można stosować w nasiadówkach ze względu na jego działanie przeciwgrzybicze i przeciwzapalne. Dopuszczalna dzienna ilość surowca, który możemy spożyć, wykorzystać, sporządzić z niego herbaty, to około 5-8 gramów, czyli całkiem sporo. Mowa jest o suszonym surowcu. Warto wspomnieć także, że jedyne działania niepożądane są związane z odczynem alergicznym. W pozostałych przypadkach raczej nie odnotowano nigdzie żadnych działań niepożądanych. Wszystkie przepisy na napar z ziela krwawnika, na napar z kwiatów krwawnika, na mieszanki, które można stosować właśnie z zastosowaniem ziela krwawnika czy kwiatów krwawnika, na nalewkę z krwawnika czy świeży sok z krwawnika znajdziecie na mojej stronie cegielkowska.pl/artykuły. Zachęcam do zajrzenia tam. Natomiast jeżeli chcesz skorzystać z mojej wiedzy, zarówno psychologicznej, dietoterapeutycznej czy fitoterapeutycznej i interesuje Cię naturalne podejście do zdrowia i chciałabyś dostawać informacje, porady, jakieś inspiracje na temat tego, jak można wspomóc swoje zdrowie, zapraszam Cię do zapisu na mój newsletter. Link do zapisu znajdziesz w opisie pod filmem. Zapraszam Cię także do subskrybowania tego kanału, ponieważ mam w planach umieszczanie dalszych filmów edukacyjnych o zdrowiu, rolek bardzo takich krótkich, zwięzłych i konkretnych. Bardzo nie lubię lania wody, <laughs> bardzo lubię mówić konkretami, dlatego też staram się, żeby właśnie moje treści takie były. I dziękuję Ci, że tu jesteś ze mną i dziękuję Ci, że po raz kolejny obejrzałaś ten film do końca. To naprawdę dla mnie jest bardzo cenne, bardzo ważne i cieszę się, że mogę dla Ciebie tworzyć i dzielić się z Tobą moją wiedzą, zarażać Cię pasją. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.